Ej, ej. Przed siebie powoli jak żółw. Bez pośpiechu nic na siłę woła wolna wola. Nie liczy się ilość, ale jakość dobrych słów. Tak jak dobro, które wraca, gdy nie czujesz ziomal. By cokolwiek było w stanie ponieść z tobą trud. Tak jak żółw chcę mieć spokój nieopodal dom. Obok siebie kilku bliskich, którzy zawsze ze mną są. Z cierpliwości jest wykuta moja zbroja. Ciągle nanoszę poprawki, bo musimy chronić co dnia. Czy znasz to uczucie, jak samo poczucie, którędy chcesz uciec w ten najlepszy świat? Powiedz, czy rozumiesz, co znaczy współczucie? Czy wiesz, co poczuje druga osoba, gdy wzbijasz ku górze i sumienie puste, więc możesz nareszcie polecieć jak ptak. Chwile są ulotne, przechodzą jak burze, a po nich wychodzi promyczek słońca. My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy, choć szukamy wyjścia stamtąd. My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy i szukamy wyjścia z tamtych bram.
Sumienie woła ratuj, rozum chce, abym zrozumiał. Rzeczywistość rozbija, więc do bitu się tu bujam. Nie chcę kłamać, choć tak często to na usta mi się ciśnie. Każdego z nas krzyk kiedyś na dobre ucichnie.
Rusz z nami w drogę szukać gwiazd, wiesz, czuć, że to nie pójdzie na marne. Trud, by poczuć tę satysfakcję, jak prawdziwa dama, to traktuj jak perswazję.
Świat kręci się za szybko, ja nie chcę go dogonić. Usiąść na chwilę i pomyśleć, kilka łez uronić. Biorę oddech i wracam znów do brzegu. Zachłysnę się powietrzem, jestem gotowa do biegu.
My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy, choć szukamy wyjścia stamtąd. My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy i szukamy wyjścia z tamtych bram.
Poświęcenie to nie małe, gdy rozstajesz się z rodziną po to, by iść bronić kraju z myślą, że ci przyjdzie zginąć za twój język i twych bliskich, którzy na ojczystej ziemi próbują przetrwać wojnę, by znów zacząć żyć spokojnie.
Wiesz, jak to bywa, kiedy w życiu jest przewrotnie. Kiedy idziesz, kiedy idziesz znów na wojnę. Ciągnie do ludzi, ale deszcz pada za oknem. Chcę zmienić swoje życie, ale robię to odwrotnie.
Piękne chwile w moim życiu ciągle tylko w mojej głowie. Jeśli kiedyś mi tu przyjdzie, tylko Bogu się pokłonię. Składam dłonie do modlitwy w ciszy, to nieuniknione. Nie chcę gnić przed telefonem, ale chwalić się mistrzostwem.
Zawsze z rana potrzebuję dużo czasu, aby wstać z łóżka. Nie myślę o niczym, bo odpalam tryb żółwia. Wolno robię swoje i się długo zastanawiam. Tak jak żółw dużo liści jadam.
Jestem sobą zawsze przeciw własnym losom. Do przodu tak jak żółw, upada tak jak osioł. Ominę płotki własnym powolnym tempem. Nigdzie nie się nie śpieszy i tak na ten szczyt wejdę.
My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy, choć szukamy wyjścia stamtąd. My ich nie zmienimy, tych chwil, które były, tych chwil, które żyły w głębi nas. Choć ciągle pędzimy, choć ciągle błądzimy i szukamy wyjścia z tamtych bram.